Z jednej strony to, co ostatnio dzieje się na rynku nieruchomości, nie jest niczym nadzwyczajnym i stanowi po prostu jego znaną z historii reakcję na wzrost inflacji czy też nadchodzący mniej lub bardziej realny kryzys, bo na nieruchomościach wedle obiegowej opinii się nie traci. Z drugiej jednak strony nawet specjalistom trudno czasem zrozumieć tempo, w jakim sprzedają się teraz działki, domy i mieszkania, a przede wszystkim żądane za nie przez właścicieli ceny. Ceny, które nabywcy płacą, jak to się mówi, bez szemrania. Dzieje się tak rzecz jasna również w Legionowie. Walory samego miasta oraz bliskość stolicy powodują, że miejscowi pośrednicy i notariusze mają mnóstwo pracy.
O ile na Broniewskiego mieszkania były po pięć tysięcy dziewięćset, jasne, że w stanie deweloperskim tak zwanym, to trafiają się transakcje na rynku wtórnym z mieszkaniami czterdziestoparoletnimi, pięćdziesięcioletnimi, gdzie ceny są zdecydowanie wyższe. I na rynku wtórnym nie jest rzadkością płacić za kawalerkę dziewięć tysięcy czterysta, dziewięć tysięcy trzysta za metr kwadratowy. Zdarzają się też ceny za większe mieszkania na poziomie sześciu, sześciu i pół tysiąca. No to są takie ceny rozsądne, ale małe mieszkania to jest szaleństwo.
Nawet gdy chodzi o lokale po remoncie i gotowe do zamieszkania, ich ceny wciąż wydają się szokujące. Kilka miesięcy temu, gdy osiągnęły one tegoroczne maksimum, średni koszt metra kwadratowego na rynku wtórnym przekraczał siedem tysięcy złotych. Teraz, przynajmniej według statystyk, miejscowi sprzedawcy trochę spuścili z tonu, ale kupienie czegoś za mniej niż sześć i pół tysiąca za metr graniczy z cudem. W tej sytuacji rozsądną alternatywą dla nabywców wydaje się skorzystanie z oferty legionowskiej S M L W. Ta bowiem, choć z różnych względów ostatnio na mniejszą skalę, nadal realizuje swoją misję, a w myśl ustawy jest nią zaspokajanie potrzeb mieszkaniowych i innych potrzeb członków oraz ich rodzin przez dostarczenie członkom samodzielnych lokali mieszkalnych lub domów jednorodzinnych, a także lokali o innym przeznaczeniu. Kłopot w tym, że pierwszeństwo członków spółdzielni przy zakupie mieszkania komuś u władzy zaczęło przeszkadzać.
Zmieniono to. W siedemnastym roku wprowadzono zasadę, że nie przynależność do spółdzielni i członkostwo, tylko chęć uzyskania e, mieszkania decyduje o kolejności zgłoszeń. I dochodzi do paradoksu, że członek spółdzielni chce kupić u nas mieszkanie, a nie może, dlatego że ci, którzy byli przed nim, mimo że nie są członkami, mają pierwszeństwo. Mało tego, jeżeli my byśmy tę kolejkę naruszyli, e, e, narażamy się na odpowiedzialność e, sądową.
W tej sytuacji część warszawskich spółdzielni już odpuściła sobie stawianie nowych mieszkań w trybie spółdzielczym. Tak więc budują, a przede wszystkim sprzedają je jak deweloperzy, po cenach rynkowych. Innymi słowy, dużo drożej.
No my jeszcze na razie tego nie robimy. Ale z kolei ostatnie nasze inwestycje zaczynają wyglądać, mimo że są bez zysku, jak deweloperskie. Bo ceny materiałów i usług tak skoczyły w górę niesamowicie, że boimy się nawet zacząć sprzedaży, bo nie wiemy, czy ludzie zaakceptują te ceny.
Póki co wszystko wskazuje na to, że tak się stanie. Zdaniem części ekspertów, choć obecna sytuacja na rynku nieruchomości nosi cechy tak zwanej bańki, znacząco już one nie stanieją. Skutkujące inflacją działania rządu i wzrost cen energii oraz surowców zrobiły swoje, burząc w efekcie marzenia wielu ludzi o nowym lub większym, zakupionym choćby na kredyt, własnym M.